Poznaj świat online, skorzystaj z bazy 650 tysięcy produktów i zamów potrzebne materiały skąd chcesz i kiedy chcesz na hydrosolar24.pl. W tym odcinku chcemy pokazać Ci, jak w prosty sposób stworzyć listę najczęściej kupowanych artykułów. Mogą one w istotny sposób skrócić czas zamawianych produktów, które regularnie wybierasz w naszej bazie. Listę zakupów możemy przygotować na kilka sposobów. Na początek wejdźmy w zakładkę Koszyki i tutaj utwórzmy nową listę. W tym celu klikamy na plusik przy pozycji Listy zakupów. Tworzy się nowa lista, oznaczona datą i godziną. Najlepiej zmienić jej nazwę na bardziej przyjazną, na przykład wskazującą na zawartość listy. Aby to zrobić, musimy wejść w szczegóły listy i włączyć przycisk Edytuj. Zmieniamy nazwę listy na Zawory kulowe. Za chwilę dodamy do niej pierwsze produkty. Jeżeli znasz numery artykułów, możesz dodać je już na tym etapie. Po wpisaniu numeru i zatwierdzeniu przyciskiem Dodaj pozycję, na liście pojawia się pierwszy produkt. Teraz musimy jeszcze zapisać zmiany. Gotowe, idziemy dalej. Wyszukajmy teraz w bazie zawory kulowe, które dodamy do listy innymi metodami. Możemy to zrobić na przykład wykorzystując znaczek przy koszyku przy wybranej pozycji. Z listy rozwijanej wybieramy Dodaj artykuł do listy zakupów. Możesz zmienić domyślną ilość na większą lub od razu zatwierdzić Dodaj. Możesz też utworzyć nową listę, klikając na plus. A jeśli masz na swoim koncie więcej list zakupowych, rozwiń spis list i wybierz właściwą. Produkty możesz dodawać do listy zakupowej pojedynczo, tak jak pokazaliśmy przed chwilą, lub po kilka naraz. Jak to zrobić? Wprowadź ilości przy wybranych pozycjach, a następnie kliknij na strzałkę przy dużym przycisku w górnej części ekranu i wybierz z listy rozwijanej Dodaj wybrane artykuły do listy zakupów. Na koniec zatwierdzamy wybór. Kolejnym równie prostym sposobem na dodanie artykułu do listy zakupów jest przeciągnięcie jego zdjęcia w prawo do krawędzi ekranu do wcześniej utworzonej listy zakupów. Po dodaniu produktu tą metodą zostajemy przeniesieni do naszej listy zakupowej z zaworami. Możemy tutaj zrobić szybki przegląd, czy na liście wszystko jest tak jak trzeba.
Jeśli chciałbyś uzupełnić listę np. o artykuły, które w tej chwili znajdują się w koszyku, możesz to zrobić, klikając w koszyk i wybierając z menu rozwijanego Dodaj do listy zakupów. Tutaj możesz wskazać listę, do której te artykuły mają być dodane. Tym sposobem system doda wszystkie pozycje z koszyka do listy. To dodatkowe menu pomocnicze jest dostępne również w zakładce Koszyki. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia wkrótce.